Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Dziś przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Gwizdek i zaczęło się. Tripić. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Tripić. Mamy strzał! Co teraz? Może coś być z tego podania. Tak trzeba bronić w szesnastce.
Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. Christensen. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Zobaczmy. No, chyba wpadnie! Rzuca się i broni tak jak trzeba. Głęboka ta centra z narożnika. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Tripić. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Diop. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Diarra. Christensen. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Odbiera czysto w polu karnym. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. No, chyba wpadnie!
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. I to tyle z tej akcji. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Ryzykownie, ale skutecznie. To może być groźne. Będzie kontra? Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Wciąż ma piłkę, co zrobi? Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Piłka oddana rywalom. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Diarra. Odbiór czysty, nie ma faulu. Bjarnason. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie.
Wypuścił go, będzie groźnie. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. O, chyba wpadnie!